Witam serdecznie. Przyszedłem tylko dzisiaj nagrać, że skończyłem wszystko. Jest idealnie wszystko skończone, zgodnie ze sztuką. Wszystko jest jak trzeba. I nic więcej nie dodam. Tu na górze mamy przetwornicę. Kable szesnaście milimetrów kwadrat. Wchodzą do rozdzielnicy. Mamy regulator. Mamy zabezpieczenie do paneli fotowoltaicznych. Także kolejne zabezpieczenie jest na zewnątrz, które zaraz pokażę. Mamy mały blok, blok rozdzielczy. I tutaj już jest wszystko skończone. Jeżeli coś tu się zmieni, to wejdzie tu system dwudziestooczterowoltowy. A teraz idziemy do paneli. A tu mamy panel. Na razie jest to pojedyncza sztuka, ale będzie więcej. I tu mamy skrzynkę rozdzielczą od tego panelu. I tu też mamy zabezpieczenia. Bo zasada jest prosta. Jeżeli jedno zabezpieczenie puści, to są kolejne, które zatrzymają ewentualną awarię, usterkę lub gorzej.